Cześć wszystkim, siemanko, witajcie bardzo serdecznie fani LEGO Worlds. Zapraszam was do gierki. Oczywiście zostawcie łapę w górę, fani LEGO. Gdzie jesteście, bo mało łapek coś. Słuchajcie, zostawiacie łapeczkę teraz, a my zaczynamy. Oj, tu gdzieś skrzynia jest chyba, tak mi się wydaje. A tu jeszcze pieniążki są. Jejku, ile tu jest skrzynek? Co ja tego wszystkiego nie odszukałem? Ale ze mnie przetalent. Strasznie niezdarny jestem, słuchajcie. Dobra. Jedziemy, słuchajcie, zbieramy wszystko, prawie milion monet mamy. To chyba dobrze o nas świadczy, prawda? Tu lecimy do kolejnego kopania. I oby się udało. Patrzcie, mamy kuszę nawet. Bardzo dużo przedmiotów tutaj u nas. Mam nadzieję, że będzie jeszcze więcej odnajdziemy postaci, przedmiotów. Mam nadzieję, że się uda. Ej, Brod, nagrasz coś ze mną na mój kanał. Ekipa Filipa. No nie wiem, nie wiem. Gamer, ja gram w Angry Birds Fight, jak wchodzę do laboratorium, to widzę cię na nim. Naprawdę? Gamer? Ja dawno nie grałem w Angry Birds Fight. Zotek, cieszę się, że ci się odcinek mój podoba. Słuchajcie, prace nad stroną BrotKids TV trwają, więc ja się bardzo cieszę. Możesz przestać mnie bić, gościu? Czemu nie mogę skrzyni otworzyć? No nie, no ten mnie bije. No w końcu mogłem. Mogę otworzyć. Brod, ja mam mały samolot w Lego. Wiktor, gratuluję. Dostaliśmy taką deseczkę. Cieszę się. Gratuluję, Wiktorku. Dobra, lecimy dalej. Co tu jeszcze możemy? A, tu jest jakaś skrzynia z tego co widzę. Tą łódź policyjną odkryliśmy. Gdzie jest ta... Słuchajcie, ta poświata? Tutaj. A to jest kto? A ja już ją mam odkrytą, także spoko tę postać. Dobra, i kopiemy jeszcze raz tam dalej za skrzynią. Mam nadzieję, że coś dostaniemy. Jestem twoim fanem, Bodzio, gratuluję, dziękuję bardzo, się cieszę, że jesteś moim fanem. Brod, pozdrawiam cię, a ty z legendarnych wejdzie kod nie kreskowy, tylko ten drugi. Executor, dzięki za podpowiedź. A z tych legendarnych wyjdzie kod do skanowania, czyli muszę go zeskanować, ale gdzie? Na telefonie? Czy co? Brod, nie nagrywa Angry Birds Fight, to jest najgłupsza gra na świecie. Patryk Styczyński, ojejku, czemu tak myślisz? Dobra, kolejna skrzynia. Zobaczmy, co z tej skrzyni tutaj dostaniemy. Pozdrawiam Ozzy96. O, coś dostaliśmy. O, jakaś, nie wiem co to w ogóle jest, coś dziwnego. Jejku, tu jest jeszcze jedna skrzynia. Ile tych skrzyń tu się namnożyło? No dobrze, niech będą skrzynki, bardzo mi się to podoba.
Oczywiście. Jeszcze z tej strony musimy tutaj, słuchajcie, tu gdzieś wykopać. Oby się nam udało. Brot, jesteś bardzo fajny. Dzięki, Anno Strzelska, miło mi. Brot, odkryłem bagiennego potwora, jest w postaciach, więc mogę nim być. Umiejętności toksyny i można go odkryć na bagnach, ale jest super rzadki. Lego Worldsowy ptak, gratuluję. No ja właśnie też chciałbym odkryć tę postać. Może mi się uda, no ale na razie tak średnio. Na razie tak średnio. Mam nadzieję, że się uda w końcu. Czemu nie czytasz moich komentarzy? Dorota Czajka, przecież przeczytałem. Nie wiem czemu. Może napisałaś gdzieś, Doroto, komentarz, gdzie mnie nie było po prostu. To jest pan aligator. A, zleciałem, nie. Dobra, lecimy dalej. Lecimy, słuchajcie. Gdzie teraz? Gdzie nas teraz poniesie? Mamy tutaj łódkę, to idziemy w tę stronę chyba. Tu dalsza część bagien jest, tak mi się wydaje. Może znajdziemy tego bagiennego potwora. Siema Ozzy. Marcin Piskorski, jesteś jedynym youtuberem, który czyta komentarze. No wiem. Słuchajcie, ja już tego aligatora mam odkrytego. Dobrze, już jest odkryty, więc jest spoko. O, tu jest jakaś łódka taka. A już odkryłem ją. No sprawdźmy, co tu jest, słuchajcie. Czy tu jest koniec mapy? Tak wygląda. Chociaż nie. Patrzcie, chyba nie. Chociaż mogę się mylić. Wygląda jak końcówka mapy. Tu widzę żaba na samotnej wyspie. Ciekawe. <laughs> Dzięki Patryk, Patryk. Gratuluję. Pozdrawiam, ty też. Gang sąsiadów. Dlaczego mi zazdrościsz? Co się stało? Cześć Sławomir Koput. Siemanko. Adam Gromadzki. Kiedy coś w sensie, ale co nowego? No odkrywamy wszystkie światy w LEGO Worlds. Kamde, pozdrawiam serdecznie. Słuchajcie, bardzo się cieszę, bo strona moja już powoli powstaje, więc subcio. Czy coś tu mam nieodkrytego? Tu jest pan zombiak. Niedźwiedzia mamy nieodkrytego. Ale niedźwiedzia to jeszcze trochę minie, zanim odkryjemy. Tu są te skały. Dobra, chodźmy. Może coś na tych skałach znajdziemy. O, już słychać, słuchajcie. Patrzcie, jakaś stara chatka tu jest. Czy mogę coś stąd odkryć? Co odkryliśmy? Nawet nie wiem, co to jest. Stół z czosnkiem? Czemu z czosnkiem? Tutaj szkielecik. Ciekawe. Ale tu jest pieniędzy.
I skrzynia, kuferek. Patrzcie, mamy już milion monet. A czy to mamy odkryte? Fotel, mamy fotel odkryty. Patrzcie, tam też jest skrzynia. Dobra, to lecimy. Weźmy sobie może ten skafander, plecak odrzutowy. I lecimy tu do skrzyni. Patrzcie, jak dużo odkryliśmy pieniędzy. Bardzo mnie to cieszy. Czy coś tu jeszcze możemy odkryć? Chyba na tej wyspie już nic takiego nie ma, tak mi się wydaje. To jest kapitan. Ale chyba mamy większość rzeczy poodkrywanych tutaj, tak mi się wydaje. Patrzcie, jaka łódka. Pirata nie mogę odkryć? Naprawdę? Pirat zombie? Ojejku. A może bym go pokonał i wtedy bym go odkrył, co nie? Może spróbujmy. Mamy czarną katanę, ale ten zombie gdzieś zniknął. Czemu jest pod wodą? Co to ma być? Siemka Brody, jak myślisz, czy fajnie by było w LEGO Worlds różdżkę i inne rzeczy z Harry'ego Pottera zdobyć? Jordan na pewno dodadzą. Myślę, że fajnie by było. Czekajcie, co my tu mamy? Jakieś orzechy sobie weźmiemy. Czemu nie? Trzeba kupić, trzeba zielone jabłko kupić. Klejnot, czerwoną jagodę, lody. Dobra, mamy wszystko. Dziękuję bardzo. Nie jest to coś takiego jakiegoś super, ale no jakieś przedmioty zawsze się przydadzą. Patrzcie, tu też jest jakiś domek. Subcie, odkryliśmy go. Tu jest pani balonowa, no to akurat ją zdobyłem, tam przedmioty kupiłem, więc spoko. Ignacy Rym, chodziło mi o czyli tę, od której kupujesz różne rzeczy. Jeśli chcesz ją odkryć, chyba właśnie musisz od niej kupić wszystko, a nagrasz Lego Star Wars w sensie wykupić wszystko, co ma obecnie dostępne? W sensie w takim sensie. To spróbujmy. Ale tego się nie da wykupić wszystkiego. Patrzcie. No tak mi się wydaje. A da się. Tak myślicie, że wykupienie wszystkiego coś da? Spróbujmy. Może się uda. No mam tyle pieniędzy, że mogę wykupić, a to też nie kosztuje jakoś dużo. Może to być jakiś sposób. Zobaczymy.
Nie, nie możemy jej odkryć, ale wszystko wykupiliśmy. Słuchajcie, co mamy. Ale odkryć się jej nie da przez to. Szkoda, to powinno być taka możliwość. No ale szkoda, niestety. Ale próbowaliśmy, Ignacy. Brod, jak się nazywa koń, który lajkuje? Lajkonik. <laughs> Dobry suchar, dobry, dobry, podoba mi się. Lajkonik. <laughs> Dobrze, dobrze, fajny sucharek. Brod, ja dzisiaj byłem u dentysty. Adam, ja też byłem. Słuchaj, powiem ci, że normalnie... No. Dobrze, że już przyszedłem od niego. Mam problem z zębami. Furty, siemanko. Fajna ta gra i fajnie nagrywasz. Dzięki, Adrian Wolski. Siemanko. Patrzcie, jakie tu mamy. Szkoda, że nie mogę z tej armaty strzelać, nie? Płynie. Ja miałem taki statek, bo to są stare Lego, zestawy Lego Pirates. Słuchajcie, fajnie, fajnie. Grasz save, please, byłem czwarty. Dasz save? Szymon? Nie no, tu chyba save'ów się nie da dawać, tak mi się wydaje. Mogę się mylić. Dobra. Teraz tak, czy ja czegoś nie odkryłem? Tu jest jakiś domek. Patrzcie, mamy nietoperza. Wyjdź z tego, panie. Się zdrzemnął. Gdzie ten nietoperek? Łóżko. Słuchajcie, super, wszystko odkryliśmy. Co tu było w tym domku? Nietoperza już mamy odkrytego, a na górze... Tam da się wyjść na górę? Da. Ej, no, halo. A lampę odkryłem? Jest, lampa podłogowa. A coś tu jeszcze jest, dywan, słuchajcie. Wzorzasty dywan. Ale rzeczy poodkrywamy, fajnie. Dobra, ale to nie koniec. Mamy tu jeszcze dywan. I tu. A co to jest w ogóle? Szafka nocna. <laughs> Nieźle. Fajny domek odkryliśmy. Bardzo mnie to cieszy. Słuchajcie, domeczek odkryty, pięknie. Tu jest jeszcze kolejny, tu będą skrzynie raczej. O, już widać. Już widać, co tu mają dla nas ciekawego. Złota skrzynia. Zobaczmy, co będzie.
O, jakiś budynek zdobyliśmy. Wow, niesamowite. Lampy jeszcze nie odkryliśmy, tej świeczki. Superaśnie. Coś tu mamy? Co to jest? Wanna jakaś czy coś? A nie wiem. O, tu jest złota skrzynia. Dobrze, dobrze. Poodkrywaliśmy to. Tu ktoś złoty klocek nam chce zaserwować. Zanim się tak stanie, to weźmy sobie nasz mieczyk, czarną katanę. Tak się zastanawiam, kto tu chce. No niestety, tak się zablokowaliście, słuchajcie, że nie miałem jak uratować cię. Szkoda, bo byśmy mieli złoty klocek kolejny. Dobra, tu jest skrzynia, to też wykopiemy oczywiście. Panie, nie będę za tobą ganiał. Co ty myślisz, że co, głupiego widzisz? Sprawdzimy, słuchajcie, no myślę, że fajnie to idzie. To kolekcjonowanie LEGO Worlds. Na 100% sobie zrobimy. Ok, mamy skrzynkę. Chyba z tej strony trzeba przejść i zobaczmy, co tym razem. Jakiś domek dostaliśmy. Nie no, w porządku. Dobra. Tu jest więcej takich miejsc, gdzie trzeba kopać za skarbem. Zdecydowanie. Ale nam się to podoba oczywiście. Mnie to się podoba, bo możemy odkryć różnorakie rzeczy. Ten skop tutaj. Bardzo dużo już budynków odkryliśmy, więc fajnie. Dobrze. Co dostaliśmy? O, jakieś, słuchajcie, nakrycie na głowę. Nieźle. No, na tej wyspie jeszcze jest więcej tych... Serio? Tak dużo tych skarbów się tu pojawia? Halo, halo. Halo, halo, halo. Tutaj też muszę kopać. Widzicie? Bardzo dużo skarbów się tu pojawia. Tajemnicza przygoda tutaj nasza. Zdobędziemy wszystkie skrzynie, wszystkie skarby, więc jest super. Słuchajcie, ale wracając do mojej strony, tak jak mówię, jest już tak makieta i bardzo się cieszę. Słuchajcie, to będzie takie miejsce, gdzie każdy fan będzie mógł się pochwalić swoimi rzeczami. Słuchajcie, to mnie bardzo cieszy. Będziecie mogli się pochwalić, jakie gry gracie i tak dalej. Fajnie, fajnie.
Okej, kolejna rzecz, którą zdobyliśmy. Jejku, słuchajcie, tych skrzyń tu jest co niemiara. Ile ja tego będę musiał odkrywać? Halo, halo. Ja się pytam. Konik. Idź mi stąd, bo ja to muszę kopać. No nie. Ale ja nie chciałem ci trawy dać. Jejku, chciałem kopać. Teraz muszę konia stąd wziąć. Dajcie mi ten młot pneumatyczny teraz. Tu gdzieś skrzynia powinna być. Okej, czyli tutaj dalej trzeba kopać. Okej, mamy już tę skrzynię. Dobra, tylko coś nie mogę jej otworzyć teraz. Patrzcie, wystarczyło tu przejść koło tego i byśmy mieli skrzynię. Kolejna jakaś budowla. Ej, no super. Nie, tu już chyba nie ma. Patrzcie, jak tu się namnożyło tych... Jejku, za dużo, za dużo skrzyń. Czemu tyle się ich aż robi? Jest pirat zombie, chodź tu. Pirat. Może jak cię pokonam, to cię będę mógł odkryć. Co? Tak jest, słuchajcie, odkryjemy pirata zombie. Odkryty, pięknie, słuchajcie. No to mamy pirata zombie, o to chodzi. Coraz więcej postaci odkrytych. I powoli, powoli do przodu. Sprawdźmy, co tutaj znowu jest. Mam nadzieję, że będzie coś fajnego w tej skrzyni. Patrzcie, też mogę żabę wziąć do ręki. Sprawdźmy, co tym razem w tej skrzynce dostaniemy, słuchajcie. Co to? Wow, no powiem wam, że my to mamy bardzo dużo już tych rzeczy. Patrzcie, jakie budynki. Tu mamy jakiś świecący kryształ, sklep na rogu, kamienny blok. Sterta, patrzcie, piramidę, wieża. Patrzcie, nawet wieżę mamy.
Także bardzo dużo ja wam dziękuję za uwagę i do następnego. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.
Hej, cześć! Jeżeli spodobała Ci się seria, kliknij w lewy górny róg gdzieś tutaj, żeby zobaczyć sobie całą serię. Jeżeli chcesz najnowszy odcinek na kanale, kliknij tu, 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 lewy dolny róg. Natomiast jeżeli chcesz zasubskrybować kanał, to zapraszam, prawy górny róg. Jeżeli chcesz odwiedzić moją stronę internetową lub kupić moje koszulki w sklepie lub inne przedmioty, klikamy tutaj, tu, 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 tutaj.